Bawić się na pewno nie będziemy. Internet się skończył, Oktagon pokaże, kto jest lepszy. No i myślę, tak chciałem dzisiaj takiego Benny Hilla mu wypłacić, to miał wiedzieć, ten wie, co to za serial był fajny, taki łysy, niski, tam stał się Benny Hille robiło.
A przed chwilą dostał wpierdol od w Warszawie, naliczyli go, bo wziął od chłopaków 80 koła, tylko naliczyli 160, musiał zwrócić jeszcze ma 15 do zwrotu.
No.
Dostał w pysk, związali go i chcieli go kurwa na lince, wiesz, przyciągnąć.
Ale o Żurowie mówisz?
O Żurowie, obsrał się kurwa od karku po pięty. <laughs> A chłopaki kurwa z nim przeprowadzili zaraz potem rozmowę, takie lepszaki, co wziął 100 koła od nich, nie?
No, no.
I miał książkę o nich napisać. To ci, co Latkowski od nich napisali, człowiek, dopisał człowiek z lasu.
O kurwa jebana.
Oni tam głowy mają, wiesz, takie, a ja z jednym ćwiczę, nie? Na siłowni. I mówi, że jak dojechali do Żuroma, to kurwa normalnie smrad gówna było czuć.
Wpadłem na pomysł, takie majteczki pani ze spa tam dała, to Team Żurom pozdrawia, to antykonfidenta, może w takich jutro wyjdzie, pokaże swoje umięśnione pośladki.
Tyle, proszę Państwa, drugi z uczestników, a teraz oczywiście Rafał. Czy te wszystkie prowokacje
I mówi, że jak dojechali do Żuroma, to kurwa normalnie smrad gówna było czuć.